Jak wygląda ogólnopolski festiwal taneczny zza kulis? Pokażę Wam.
W pierwszej kolejności czekała nas podróż do Rybnika. Jechaliśmy dzień wcześniej, aby mieć pewność, że wszystko będzie dla Was dopięte na ostatni guzik. Tak naprawdę każda para rąk tego dnia była przydatna do pracy.
A ja zajęłam się pakowaniem prezentów dla choreografów.
To są efekty mojej pracy. A od samego początku misiaki bacznie przyglądały się naszym przygotowaniom.
Scena
Była gotowa, więc zaczęły się próby światła i mikrofonu. A ja poszłam na backstage zobaczyć, jakie nagrody na Was czekają. No i przechodzimy do dnia kolejnego. Festiwal zaczynał się o godzinie ósmej trzydzieści. No i od razu zaczynamy próby parkietu.
Słuchajcie, tego dnia mieliśmy zaplanowane aż siedem bloków tanecznych.
Wierzcie mi, emocji było co niemiara. Naprawdę było dużo pięknych występów. Tutaj nawet widzicie dziewczyny tańczące balet. No i przechodzimy do rozdania nagród. Oczywiście nagrody rozdają nasi sędziowie. Tutaj mieliśmy akurat Patrycję. Uwielbiam patrzeć, jak cieszycie się na widok tych misiaków. Tak samo uwielbiam patrzeć na to, jak wspieracie się na scenie i poza nią.
Tak samo.
Atmosfera na naszych festiwalach jest naprawdę nie do opisania. No zresztą sami widzicie, patrzcie, dziewczyna schodzi ze sceny i od razu dostaje przytulaski od reszty. Tutaj jesteśmy w trakcie drugiego bloku tanecznego. Nie zabrakło oczywiście duetów. No a w międzyczasie, jak możecie widzieć, inne drużyny się przygotowywały. A tutaj dziewczyny próbowały nas zaczarować. Zobaczcie na to. No i tutaj przechodzimy już do kolejnego rozdania. No już Wam wspominałam, że emocji było co niemiara. Słuchajcie, tego dnia łzy szczęścia polały się nieraz, naprawdę. Ja bym mogła tak naprawdę o tym mówić i mówić, ale wystarczy, że widzicie to sami. Wasze szczęście i uśmiech motywuje nas do dalszej pracy. To wy tworzycie grupę Festiwale.
Cy.
Dobra, przechodzimy dalej. Mamy blok trzeci.
Ci.
Niestety nie jestem Wam w stanie pokazać tutaj wszystkich występów.
Lecz
Zależy mi, żebyście mogli zobaczyć cząstkę tego wszystkiego. Kolejne rozdanie. W ogóle podoba Wam się ten czerwony misiek, bo mnie totalnie urzekł. No i tą scenką kończymy rozdanie i przechodzimy do bloku czwartego.
No i
Muszę też wspomnieć o rekwizytach, jakie przygotowaliście na tym festiwalu, bo byłam naprawdę pod ogromnym wrażeniem.
Wal.
Zobaczcie tutaj, naprawdę wow.
To jest naprawdę
Ogrom pracy, który musicie w to włożyć.
żyć.
Tańczących rodziców również nie zabrakło na tym festiwalu. No i kolejne rozdanie nagród. Fotki z pucharami must have.
Pamiętaj.
Pamiętajcie o wstawianiu fotek z festiwalu i oznaczanie nas, bo ja na wszystko odpowiadam i wstawiam do nas na relacje. No i tutaj jesteśmy w kolejnym bloku. No i niestety wielkimi krokami zbliżamy się już ku końcowi.
Niestety wszystko, co dobre, szybko się kończy.
A tu zobaczcie na cudowną reakcję dziewczyn na to, że wygrały w swojej kategorii. No i przechodzimy tym akcentem do hip-hopu. No i tym samym do przedostatniego bloku tanecznego tego dnia. Cały czas było dużo emocji, naprawdę dużo się działo. A tutaj mega mi się podobało, jak dziewczyny czarowały swój numerek. Wielkie gratulacje w ogóle dla chłopaków, bo naprawdę uważam, że swoim występem zaskoczyli całą widownię, jak i stąd to specjalne wyróżnienie.
Jury.
No i jesteście właśnie świadkami ostatniego rozdania nagród na tym bloku tanecznym.
Nie.
A na naszych profilach koniecznie sprawdźcie, kto wygrał główne nagrody Grand Prix.
A A my
Oczywiście jako grupa Festiwale bardzo Wam dziękujemy.
i
Widzimy się za tydzień w Markach. Pa!